Grójecki szpital na bieżąco przyjmuje pacjentów oraz niesie pomoc poszkodowanym w wypadkach. Dzięki staraniom dyrekcji w ostatnich dniach do PCM w Grójcu trafiło 5 nowych respiratorów wraz z kardiomonitorami. Sprzęt został dostarczony z Agencji Rezerw Materiałowych.
Respiratory ratują życie, ponieważ przez respirator możemy podać wysokie stężenie tlenu. Możemy ustawić tak zwany PIP, czyli dodatnie ciśnienie w drogach oddechowych, co powoduje, że natlenianie krwi jest dużo lepsze. To są urządzenia, które pozwalają na wentylację płuc pacjenta.
Te respiratory są przede wszystkim bardzo intuicyjne, przez co łatwo po prostu przeszkolić personel w podstawowej obsłudze i w zmienianiu tych parametrów. Dostaliśmy do tych respiratorów jeszcze 5 kardiomonitorów. Kardiomonitor, proszę Państwa, to jest takie urządzenie, które nam pokazuje wszystkie podstawowe parametry życiowe pacjenta, między innymi saturację, ciśnienie krwi, puls i szybkość właśnie bicia serca naszego pacjenta, to jaką pacjent ma temperaturę, czyli takie podstawowe rzeczy.
Obecnie w grójeckim szpitalu znajduje się 13 respiratorów. Zgodnie z zapewnieniami lekarzy nowe respiratory pozyskane z Agencji Rezerw Materiałowych znacznie zwiększają możliwość niesienia pomocy osobom z niewydolnością oddechową.
Sądzę, że ta ilość, którą w tej chwili dysponujemy, jest wystarczająca jak na dzisiejsze czasy. Jeśli tych chorych będzie rzeczywiście jeszcze dużo, dużo więcej, to może być to za mało, ale na tą chwilę mogę powiedzieć, że to powinno wystarczyć.